Halo, witam, cześć serdecznie, z tej strony Shuffle. Postanowiłem nagrać w końcu poradnik, yy, jeśli chodzi o programistykę Lua do gry M T A, ponieważ patrząc na różne fora programistyczne, jest po prostu załamany, ile ludzi ma w ogóle problem z tym językiem, mimo że jest to prosty język. Także chciałbym dzisiaj, bynajmniej w tym odcinku, pokazać, jak rozpocząć przygodę z Lua, co trzeba mieć, yy, jak tworzyć pliki oraz jak ich używać, gdzie je wgrać. Także do dzieła. Na początku polecam program Notepad plus plus. Wygląda on tak. Jeśli chodzi o wersję tego programu, yy, nie będę polecał żadnej wersji, ponieważ każda wersja jest dobra. Ja sam używam składni M T A Lua, co pomaga mi, może, może pokażę, o co chodzi, wpisując funkcję. Mamy przykłady tych funkcji, tak? Nie, nie muszę tyle pisać. Jeśli chodzi, jak wgrać te pliki, gdzie je wgrać, jest to nasz dysk, tam gdzie macie zare, za, Jezu, przepraszam, zainstalowany program M T A. Wchodzimy w folder server, mods, deathmatch, resource. To są zasoby. Tu mamy spis wszystkich swoich skryptów, które, yy, nam M T A wgrało, czy jest domyślnie, czy sami wgrywamy, tak? Oczywiście chodzi tutaj o serwer lokalny, nie mówię o serwerze, który stoi na de-, na dedykowanym hostingu, czyli taki ogólnodostępny do gry, tylko serwer, na którym możemy testować swoje skrypty, pisać i dopiero potem wgrać na swój serwer ogólnodostępny. Może tak, yy, zacznijmy od tworzenia folderu. Ja sobie stworzę folder o nazwie skrypt. Będzie to jeden plik, jeden folder, który, który pokaże nam się jako jeden skrypt, tak? Każdy skrypt, każdy folder musi posiadać takie coś jak meta X M L. Jest to, yy, zbiór wszystkich plików, które posiadamy w tym folderze i które są używane w kodzie. Zaczynamy to pisać od takiego zwrotu meta. Jest to rozpoczęcie, od tego momentu plik nasz będzie czytał tą zawartość. Po dodaniu wpisujemy sobie script source, czyli S R C równa się, jest, przepraszam. I teraz tak, e, w Lua rozróżniamy dwa typy plików. Ja sobie je stworzę, jest to serwer Lua. Niekoniecznie on musi się tak nazywać, możemy go nazwać tam jeden, dwa, to nie jest jakieś tam ważne. Jezus.
i klient Lua. O co chodzi? Te dwa pliki są bardzo ważne, bardziej ich typ, jeśli chodzi o programowanie. Klient Lua, czyli ogólnie strona klienta, wykonuje się tylko dla, dla jednego gracza. Jednak w zaawansowanym kodzie możemy to wykonywać dla, dla wielu graczy, jednak przyjmiemy sobie na początku, że to jest dla jednego gracza. Strona serwera wykonuje się dla wszystkich graczy, ponieważ funkcje, które mamy w spisie na Wikipedii M T A, też mają swoje strony, które możemy wykonać. Na przykład on marker hit jest po stronie serwera, on client marker hit już możemy, musimy użyć po stronie klienta, co zobaczycie w dalszych odcinkach. Także tak, dodajmy sobie te dwa pliki. Tak jak wspomniałem, nie muszą one się nazywać serwer i klient, bo kod odczyta je tylko jako plik, nie jako tam po nazwie. Dopiero tutaj, wpisując sobie nazwę wraz z rozszerzeniem naszego pliku, wpisujemy typ. Jest to strona serwera. W drugim wpisujemy sobie klient Lua. I tu określamy typ klient. I po tym dopiero M T A patrzy, która to jest strona. Serwer klient. To możemy sobie zapisać, wyłączamy i oficjalnie już mamy ten skrypt, cały skrypt, folder wgrany na serwer. Jak to sprawdzić? Przechodzimy sobie do naszego M T A, klikamy zakładkę utwórz serwer. Tu mamy nasze zasoby i szukamy sobie go. On jest na S. Jest, jest. Przerzucamy sobie go do lewej. Mamy i klikamy uruchom. Czekamy, aż tam załaduje wszystkie pliki. Nie, to długo nie trwa. Mamy swój serwer. Jest to serwer, jak powiedziałem, lokalny, czyli tylko dla nas. Są tam sposoby, żeby się połączyć przez Hamachi, jednak to jest za dużo roboty i myślę, że nikt nie będzie chciał grać na takich serwerach. Więc ja bynajmniej używam tego serwera lokalnego do pisania skryptów, testowania i edycji. Teraz tak, jak w ogóle zacząć przygodę, jak wgrać cokolwiek, żeby ten skrypt działał na tym serwerze. Już pokazuję. Na początku musicie stworzyć siebie jako admina, czyli komenda register i tutaj jest tak, nasz login i po spacji nasze hasło. Po czym klikamy Enter, przechodzimy sobie do A C L i tu mamy group name admin. Dodajemy sobie taką linijeczkę. User, kropka i nasz login, który wpisaliśmy w register. Od tej chwili jesteśmy dodani do grupy admina. Przechodząc do M T A, logujemy się i widzimy, że mamy press P to open your admin panel. I mamy cały admin panel serwera. Od tej chwili możemy wpisywać komendy takie jak stop, start i restart oraz refresh. A czego one służą? Refresh, czyli jak jesteśmy zalogowani teraz na serwer, dodamy do resources jakiś nowy plik, on go od razu nie odczyta. Musimy wpisać komendę refresh i wtedy on nam pokaże, że dodano taki i taki plik. Komenda start, że wpiszę tak, stop script. I teraz od nowa. Start, startuje dany skrypt, czyli wpisujemy sobie jego nazwę, dokładną nazwę. Co ja wpisałem skrypt. E, dokładną jego nazwę. Widzimy, że jest resource script started. Jeśli chcemy go włączyć od nowa, wpisujemy komendę restart, czyli jak coś tam dodamy nowego do, do, tutaj do plików, do serwer bądź klient, klikamy restart i pojawia nam się nowa wersja tego pliku. No i stop, wiadomo, zatrzymujemy. Teraz tak, jak ma wyglądać cała budowa tego Lua, yy, jak zacząć w ogóle pisać, co w tym pliku wpisać, pokażemy teraz. Zaczniemy od najprostszych funkcji, czyli serwer Lua. W tym języku główną częścią są funkcje. Są dwa rodzaje tych funkcji. Jest funkcja, którą tworzymy sami, czyli function o nazwie na przykład, tak, no wpiszmy ten skrypt. Tu pojawiają się argumenty w nawiasie, czyli na przykład yy, każdy event, to zaraz opiszę, jest to add event handler. To jest funkcja, którą wpisujemy, kiedy ma dany kod od tej linijki do tej ma się wykonać. Czyli przykładowo, tu wpisujemy nazwę tego eventu. Powiedzmy on hmm, player login, czyli gdy gracz wpisze tutaj login, tak? Tu się zaloguje, wtedy wykonuje się ten event.
Tu wpisujemy rot, akurat zależnie od tego nie wpisujemy żadnych elementów i dodajemy function, czyli naszą funkcję, argumenty. Patrząc na M T A Wiki, zobaczymy, że onPlayerLogin zwraca tego gracza, który się zalogował, w postaci source, więc nie musimy wpisywać żadnych, żadnych argumentów. Więc przechodzimy sobie dalej. Teraz co ma się wykonać? Tutaj wpisujemy już do końca, co ma się wykonać po zalogowaniu tego gracza. Dajmy na to, pokaże nam się tu na czacie, witamy na serwerze, tak? Od tego jest potrzebna funkcja output chat box. Jest to funkcja, która pokazuje wiadomość na czacie. Teraz tak, w tym miejscu wpisujemy, co nam ma się pojawić. Czyli witamy na serwerze. Następnie po czym jest myślnik. Wpisujemy, komu ma się to pokazać. Po przecinku jest kolejny argument, komu ma się to pokazać. Tak jak powiedziałem wcześniej, gracz, który wchodzi, jest zwrócony jako source, czyli wpisujemy komu source. Następnie, to jest już yy, nieobowiązkowe, jednak dla samego wyglądu jest to kolor R G B, czyli red, green, blue, paleta. Biały oznacza dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście pięćdziesiąt pięć. Możemy zamknąć. Po zalogowaniu pokaże nam się informacja na czacie witam na serwerze dla gracza source o kolorze białym. Po wszystkim ważna funkcja, czyli end z nawias. Co to znaczy? Jest to w angielskim koniec, czyli kod odczytuje nam, że ten kod, e, przepraszam, ten event ma wykonać się tylko do tego momentu i nigdzie więcej, już dalej i dalej możemy dodawać sobie już inne funkcje. Teraz, tak jak powiedziałem, zapisujemy, to jest gotowe. Minimalizujemy i tak jak powiedziałem wcześniej, żeby teraz wczytać ponownie, wpisujemy restart, nasza nazwa skrypt. Mamy gotowe, możemy teraz sprawdzić, wlogujemy się, login i uwaga, proszę bardzo, mamy, witamy na serwerze. Pokazało nam się w białym kolorze. Możemy także zrobić na przykład w kolorze czerwonym. Wpisujemy jeszcze raz logout i jeszcze raz, a przepraszam, nie zrobiłem restart script, jak widzicie, logout oraz login. Mamy w kolorze czerwonym. Jest to, wydaje mi się, najprostsza rzecz. Czekajcie, ustawię sobie dzień. To jest najprostsza rzecz, jaką możemy stworzyć, mi się wydaje, w Lua.
Na sam start. Jednak gdy ja zaczynałem, zaczynałem od zabawy z funkcjami. Czyli znalazłem na przykład funkcję onMarkerHit. To jest funkcja, gdy wejdziemy w marker. Coś ma się tam zrobić, tak? Więc zostawmy sobie to. Teraz wprowadzimy sobie takie coś jak zmienną. Zmienna to jest nic innego jak nadanie nowej nazwy albo nadanie po prostu nazwy. O co chodzi? Jest taka funkcja jak create marker, czyli ona tworzy po prostu marker, tak jak jest to w angielskim powiedziane. Ale musimy go jakoś nazwać, żeby kod rozpoznał. Czyli dajemy na, na przykład przykładowo nasz marker, tak? Równa się. I teraz tworzymy sobie marker, który ma nazwę nasz marker. I tym będziemy się posługiwać dalej w kodzie, jeśli będziemy chcieli mu nadać kolor, określić, w jaki marker ma wejść i kiedy ma się co robić, będziemy posługiwać się tą nazwą. Czyli tworzymy marker. Jest to funkcja tworząca marker, ale teraz kod musi wiedzieć, gdzie go stworzyć. Czyli wpisujemy taką komendę tak, stajemy w miejscu, gdzie chcemy go stworzyć. Powiedzmy, chcemy go stworzyć w tym miejscu. Wpisujemy komendę G P. Mamy X, Y, Z. Kopiujemy to sobie, kontrol C i wklejamy tutaj. Mamy pozycję. Pierwszą trzy argumenty jest to pozycja X, Y, Z, czyli przechodzimy dalej myślnikiem. Dalej jest nakreślone, no jak tu widzimy, mamy podpowiedź nad takim paskiem. Jak ma wyglądać, czyli X, Y, Z już mamy, teraz typ markera. W naszym przypadku będzie to typowy marker, czyli cylinder. Dalej widzimy po przecinku jest size, czyli rozmiar. Takim mi się wydaje klasycznym jest rozmiar dwa. Dalej, nie jest to obowiązkowe, jednak jest to kolor markera. Czyli widzimy teraz tak, mamy size, rozmiar, R, G oraz B, czyli kolory red, green, blue. A na końcu jest alfa, czyli widoczność, czyli przezroczystość tego markera. Czyli sobie wpisujemy, niech będzie biały, tak, dwa pięć pięć i przejrzystość maksymalna. W tym miejscu mamy już marker zrobiony. Przechodzimy sobie dalej i klikamy sobie Restart Script. Marker stoi. Jest taki minus, że jest on w górze, także pozycja Z, czyli tutaj to jest wysokość. Dajemy sobie na przykład o jeden mniejszą. Zapisujemy, przechodzimy i restart. I jest on niżej. Teraz o co chodzi z tą alfą, czyli przezroczystość. Zobaczcie, teraz jest maksymalna dwieście pięćdziesiąt pięć. Powiedzmy, że zmniejszę ją sobie do stu.
Klasycznie restart script. To jest przecież po prostu widoczność tego markera. Myślę, że taki jest ładny, zwykły marker. No i teraz tak, to jest nasze miejsce zaznaczone. Teraz jak zrobić, by coś się stało po wejściu do niego? Czyli przechodzimy sobie teraz do eventu, czyli add event handler, funkcja odpowiadająca za to, co ma się stać i kiedy. Czyli add event handler. W tym miejscu posługujemy się teraz eventem zwanym onMarkerHit. Wiadomo, jak sama nazwa mówi, po wejściu w marker, czyli onMarkerHit, no. Hit to jest uderzenie, wejście, marker to marker. Teraz tutaj mamy pokazane co, czyli jaki marker. Jak już mówiłem wcześniej, dajemy naszą nazwę markera, czyli nasz marker. To jest nazwa, przy jakim markerze ma się to wykonać. Dalej, patrząc u góry, mamy function. Jednak teraz nasze source, jak powiedziałem wcześniej, nasze źródło zwróci nam w tym momencie marker, nie osobę. Ale gdy wejdziecie sobie na wiki, zobaczycie, że tu w argumentach jest parę argumentów. Pierwszym argumentem jest to gracz, który wchodzi w ten marker. Możemy go sobie nazwać na przykład element. To są argumenty funkcji. Przechodzimy dalej. Teraz, co ma się wykonać po wejściu w marker? Powiedzmy, skopiujmy sobie nasze output chatbox, tak, że witamy na przykład w markerze, ale to już nie będzie source, wtedy by wysłało do markera, a my chcemy, żeby wysłało nam do gracza, który wchodzi. Nasz gracz, który wchodzi w marker, jest określony jako element, czyli tu również wpisujemy element. Tu ustalmy sobie kolor dwa pięć pięć i klasycznie kończymy funkcję endem. Zapisujemy i klasycznie restart script. Uwaga, wchodzimy. Mamy, witamy w markerze. Tu możemy dać klasycznie wszystko. Po prostu możemy dać wszystko. Możemy na przykład, powiedzmy, mm, gracz ma mało życia, tak? Albo o. Zacznijmy od tego, jak ja, jak ja zaczynałem przygodę. Ja dawałem sobie na przykład pieniądze po wejściu w marker. Za to odpowiada funkcja give player money.
To jest funkcja daj graczowi pieniądze. Teraz tu mamy przykład player amount, czyli komu wartość, czyli ile. Więc teraz tak, nasz gracz jest określony jako element, więc komu? Elementowi. Ile? Przykład tysiąc. I zamykamy. Zapisujemy, restartujemy, wchodzimy i proszę bardzo, mamy tysiąc. Ja bawiłem się w ten sposób na starcie. Myślę, że w tym odcinku byłoby to wszystko. W następnym pobawimy się jeszcze trochę jeszcze zmiennymi, pobawimy się funkcjami, pokażę więcej eventów wprowadzających. Na ten moment to będzie tyle. Cześć!